Ja wiem, dlaczego ptaki latają. Ja wiem, po co drzewa wyrastają. Ja wiem, czemu strumień w dół płynie. Ja wiem, dziewczyno, jak masz na imię. Ja wiem, ja wszystko to wiem. Zachodzę w głowę, by poznać odpowiedź na pytania, które dręczą mnie. I zaraz pewnie ktoś mi to powie, co robić mam i jak mam żyć. A mnie to wcale nie obchodzi, niech inni robią to, co chcą. Ja znajdę kiedyś swą odpowiedź, wystarczy mi to, co już wiem. Ja wiem, dlaczego ptaki latają, ja wiem. Ja wiem, po co drzewa wyrastają. Ja wiem, czemu strumień w dół płynie. Ja wiem, dziewczyno, jak masz na imię. Ja wiem, ja wszystko to wiem. Ja wiem, czemu wiatr w oczy wieje. Ja wiem, po co człowiek stworzył nadzieję. Ja wiem, dlaczego słońce świeci na niebie. Tak wiem, że ja bardzo kocham ciebie. Ja wiem, ja wszystko to wiem. Nie pytam o to, gdzie jest najlepiej. Najlepiej w domu, każdy to wie. I po co szukać odpowiedzi? Ona jest prosta, jak prosty jest pech. Całe me życie to rebus wielki, w którym rozwiązań mnóstwo jest. Chcesz, to ci powiem, co sobie myślę i powiem ci, co dobrze już wiem. Ja wiem, dlaczego ptaki latają, ja wiem. Ja wiem, po co drzewa wyrastają. Ja wiem, czemu strumień w dół płynie. Ja wiem, dziewczyno, jak masz na imię. Ja wiem, ja wszystko to wiem. Ja wiem, czemu wiatr w oczy wieje. Ja wiem, po co człowiek stworzył nadzieję. Ja wiem, dlaczego słońce świeci na niebie. Tak wiem, że ja bardzo kocham ciebie. Ja wiem, ja wszystko to wiem. Ja wiem, czemu wiatr w oczy wieje. Ja wiem, po co człowiek stworzył nadzieję. Ja wiem, dlaczego słońce świeci na niebie. Tak wiem, że ja bardzo kocham ciebie. Ja wiem, ja wszystko to wiem.